Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku z gry Valorant zmierzę się z dwoma widzami, z, którzy mają rangę Iron, ja jestem Silverem i dlatego będę mieć utrudnienie w postaci losowego agenta co rundę. Zapraszam wszystkich do oglądania. Pamiętaj, że co rundę będziesz się mierzyć z kimś innym.
Tak.
No tak, ja właśnie, ja się właśnie tego boję najbardziej.
Oby ci nie dropnęło.
Ale nie.
Nie! Nie no.
Ty umiesz nim grać czy nie?
No, to jest jeden z tych dwóch duelistów, którym gram.
I A, ja idę B.
Ej, czekaj, bo ja muszę to wylosować, żeby zmienił mi na następną rundę agenta. Okej. Eee, B, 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 kody.
Nie pokazało czasu, na którego zmieniasz.
I, bo jeszcze nie zmieniłem. Gdzie to jest? Tu. Bo ja muszę to patrzeć już muszę patrzeć z, z tym, z wyprzedzeniem. Żeby to mi się zmieniło na następną rundę, nie?
No.
Jak gracie? Dwóch na jeden side, czy?
A?
Wycofam się stąd.
No nie powiem ci.
I got a bad feeling about this.
Został jeden wróg.
No, jest B. Się kręcisz. Się tak kręcisz i mi utrudniasz.
Tak, muszę pamiętać. Przypominajcie mi, żebym losował przed każdą rundą na następną, bo to
Spike podłożony.
No.
jedną rundę wyprzedzeniem. I na, najgorsze, najgorsze jest to, że wy widzicie, na jakiego zmieniam.
Nie! Jesteś.
Ja, ja teraz nie widziałem, nie patrzyłem w ogóle na czat.
Jak bardzo cię nie lubię, jak ty to zrobiłeś teraz.
<laughs> Najlepsze jest to, że się nie minęliśmy, nie? Ty poszłeś na B, a ja na A.
Proszę się jakoś dziwnie.
Przez waszego respa.
Strasznie. Ale to przez naszego respa. Kurde, boost da.
Chyba sam, chyba sam sobie dałeś tego flesza, wiesz?
Ile miałeś?
czterdzieści osiem jeszcze.
Zmieniłeś już na rundę skina?
Tak.
Najgorzej, bo nie wiem to jak jest.
Wszystko na czacie piszę.
Wiem, nie patrzyłem czatu.
Nie! Paszą won!
Mój ult nie jest gotowy. Bariera umie...
We dwóch!
We dwóch! Weź mi cię mnie nie bić, bo ja sobie chcę ludka zmienić.
Widzę wzgórze! Wingman podkłada. Spike podłożony. Dzięki, Wings.
Gdzie jesteś?
Na B poszedł.
Bo on się zorientował, że nikogo nie ma, bo ja musiałam sobie ludka zmienić i popatrzeć, jakie są.
<laughs> Nie. Nie, na, na to szczerze nie myślałem o tym.
No jest super. Szczerze nie myślałem o tym.
Wingman, bierz ich!
Został jeden wróg.
Dostał trochę, ale nie. Ale nie dużo.
Nie mogę, ale nie zdążysz. Nie zdążysz rozbroić.
Zdążę.
Nie.
Połowa.
Ten co wybrał Sage.
O, Omena ci wylosowało. Umiesz grać Omenem? Bo ja bardzo.
Ja właśnie nie.
Nie umiesz.
Zabieram wizję.
Został jeden wróg.
Olaf jest tu na
Miałeś loła!
piętnaście.
Spike podłożony. Mój ult jest gotowy.
Został jeden wróg.
Pokrzyk.
Olaf skapił się.
Teraz pytanie, czy mam zagrać chamsko, czy nie chamsko?
Nie.
Poszedł dym.
To już jest odpowiedź, że nie.
<laughs> Chciałem, żebyś tu podszedł. No to podszedłeś.
No i, no i podszedłem.
Dobrze się czuję.
Czemu ty wziąłeś skina, który jest useless?
Do dzieła!
Fa... Nie wiem, no, nienawidzę, jak ty masz taką mocę.
Kończy się energia.
No i, i jej nie wykorzystałem w ogóle. Bo nikogo, żadnego z was nie znalazłem.
Ja myślałam, że ty na A biegniesz.
Bo jestem na A.
A znaczy na B, pomyliłem się, przepraszam.
On ma na większe manewry niż na B.
Pomyliłem. Masz szybsze na manewr.
A masz!
Został jeden wróg.
Kurde!
To ich najlepszy człowiek, Diva. Wielkie Michalo.
Leci błysk! Oślepienie!
Nie wiem, co to jest za ludzik. Nie, nie wiem, co to jest za ludzik, nie znam jego nazwy.
A gdzie wy jesteście?
Bo ty B poszedłeś.
Może tak?
Na pewno?
Zgaduję, że B polazłeś.
Spike podłożony!
Czekaj,
Precz!
Został jeden wróg.
Mało ma.
No, no nie tak mało.
A wiesz, kewa?
Brak ładunku. Wybuch!
Zabrałem ci dwadzieścia sześć H P. Mogłeś tego potrójnego używać.
Mm?
No.
Zapolować.
Leci jastrząb.
Możesz nawet sprawdzić.
Sprawdzam właśnie, czy nie ma was na A.
Myślę, że my byśmy cię oszukali?
Aha.
My byśmy cię nie...
Spike podłożony.
Ale smoki poszły?
Dymek poszedł?
Leci jastrząb.
Nie no.
Został jeden wróg.
Jeden trup.
Kurde.
Mój ult jest gotowy.
Mogę tam smoka rzucić.
<laughs> Mogę rzucić smoka na spajka, nie?
Pamięć.
Nie, tylko ult jest, tylko mój ultimate jest useless.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Reszta pomoże.
Tworzyłam barierę.
Że żadnego z was nie ma na B teraz. Chłopaki.
No, no chłopaki, możesz to mówić, gdzie idziesz, to pójdziemy razem z tobą.
<laughs> Ale...
Możesz się nie teleportować.
Ja się nie teleportuję.
Plazma zawsze, Plazma zawsze możesz powiedzieć, że,
Teleportujesz i nie...
No to jestem...
że idziesz na B, to my też byśmy poszli.
Ale to nie było, to nie miałoby sensu, abym wchodził na, naszą, na waszą dwójkę ciągle. No przyjdzie ktoś na to B, czy będę tak czekać? <laughs> Nie trafiłem cię!
Został jeden wróg.
Jak ty tam jesteś?
Przeciwnik zabity.
Ściana. Zbustowałem się na swojej ścianie.
Dobra, ja muszę to obejrzeć na tym odcinku, jak ty tam weszłeś.
Odbezpieczyć broń.
Czemu pokazuję, że mam ulta, jak nie mam ulta?
Rozpętam ogień!
<laughs> Ten co zultował coś. Wiesz, wiesz, że mam tego samego ulta, nie?
Został jeden wróg.
Żegnam. Mój ult jest gotowy.
Przecież my... Przecież my gramy tą samą postacią, nie zauważyłem.
Słyszałem cię.
Wiesz, że szybciej wyliczył, jakbyś tam poszedł na nogę, a nie teleportował się.
Patrzcie w niebo! Mój ult nie.
A rozpętam ogień dziewczyny.
Mołotow!
Możesz.
No jeszcze miałem dwadzieścia trzy kawał osiemdziesiąt siedem H P. Sage. Ciekawy pik.
Gdzie oni?
Ale może ja zrobię po prostu tak?
Gdzie jesteście?
O, nie wykryło was.
Spike podłożony.
Został jeden wróg.
Ja Tasza.
Nie.
Chodź. Zapraszam.
Idę.
Co? Co? Czemu ty żyjesz? Ej, nie, nie ten!
Nie wiem! Co się zbagowało?
Ostatnia runda połowy.
Kupcie wszystko, czego wam trzeba.
Włączyłeś sobie tryb nieśmiertelny, tylko ja zrobię na tobie dziesięć fragów. Wyłącz go, wyłącz Godmoda! Powiedziałem, oj, zmisklikowałem ulta.
Oho.
Ja w ogóle nieśmiertelny.
Ja w ogóle Olaf... To było takie losowe.
Wywalaj mi z tym dronem.
Dobra, idę sobie.
Co za bait!
Lotka błyskawicy.
Ale bait nam zrobiłeś.
Sprawdzam teren.
No to poszłem stamtąd, <laughs> po, poszłem od shorta.
Został jeden wróg.
Jest!
Oj. No chyba zdążysz. <laughs> Mam dwadzieścia osiem, to nie jest możliwe, żeby
To idziemy.
Chodź ze mną.
miał tyle fragów w tyle rund.
Ej,
Your ass up, cause it's time to go beast mode.
No może, a może w następnej rundzie będziemy grali wszyscy na cheatach, ale, ale nie na
Przechodzę.
Nie, to nie ma, to nie ma sensu.
ale nie.
No. Filip, ja mówiłem,
Jak będzie
A jakie są w ogóle cheaty?
że potem jak, że potem jak będziemy, że potem jak Plazma będzie kończył grać, to my sobie wtedy zagramy na cheaty.
A jakie są w ogóle cheaty?
Będziemy.
Został jeden wróg.
Zabity.
No jak mało miałeś?
Jest to dobre dla innych.
dwadzieścia jeden H P. No a teraz gracie na agenta, którym grałem już.
Dajcie mi jakieś wyzwanie, ja?
Aha.
Ale jak wygracie, to w następnej będziecie mieć łatwiej.
Plazma, ogólnie moje ulubione danie to lasagna.
Cel oznaczony.
Bardzo lubię.
Widzę cię.
Nie, dobrze.
Na nich. Brak ładunków. Dorwij ich.
Łap kotka. Jeszcze jeden kotek.
Dorwij ich.
Został jeden wróg.
Wyjdź z tym kotkiem.
Mało ma, mało ma.
Twoje kotki gryzą, nie podobają mi się.
Zostanie potem
Obrońcy wygrywają.
Woda się podnosi.
Tak, ładnie.
Zalewam ich!
Został jeden wróg.
Co?
Wszystkie cele zlikwidowane.
Czemu ty się, tele, ty się teleportowałeś?
Nie, ja ciągle byłem za, ciągle byłem za tą ścianą.
Nie.
E, mam, mam Nejda, Boombota i Satchela.
Nie.
I na ulcie mam R, R P G.
Nie, my nie, my nie mamy tego agenta.
Granat!
Odwrót, odwrót!
Został jeden wróg.
Kolorowy zgon!
Plan był dobry.
Zostało mi dosłownie trzy H P.
Zaraz wracam.
Jak ty chcesz.
Będę szczęśliwie na...
Będziesz ciągle ją obraca. Będziesz ciągle klikał. A, no to, no to ja, ja nie wiedział.
No wiemy już.
Ja nie wiedział.
Ja wiedział.
Ja, my, ja kończymy tę rundę i ja będę kończył.
Wciskam hamulce.
A do ilu tu się gra?
Został jeden wróg.
Jaka szkoda.
Ten co wytepał. O ty! Też pompą!
Tylko że szybko.
Nie ma was tu?
Ale my zdobywamy skrzynki i klucze kupujemy.
Lepiej, zamiast na klucze to lepiej sobie zaoszczędzić na jakieś skiny.
Ale w sumie możemy, możemy mu oddać, bo my tak robimy, że my mu oddajemy za to, że...
Zajmij się nimi!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Boję się.
Dorwij ich. Dorwij ich. Znaleźliśmy. Oślepił ich strach. Na nich.
Został jeden wróg.
Było warto.
Ja sobie rozplątowuję ten.
Przewidziałam każdy twój ruch.
Jak was złapię ultem do trzynastu.
Plazma, do ilu tu się gra?
Jak was złapię ultem na fade, to ja was wiem, gdzie jesteście.
Wiecie, co robić. Łapać sprzęt i wracać do akcji. Nie chcę słyszeć...
Mm.
Za sekundkę wracam. Już mnie nie ma. Powoli, bez pośpiechu.
Został jeden wróg.
Za wolno.
Aha, bo jest wtedy są spowolnione.
Ja, ja tepałem, ja tepałem, ja, ja tepałem już.
No, ale zapa- to jest taki, jest taka milisekunda, gdzie mogę ci trafić jeszcze, jak się teleportujesz.
Ja wyłuskam nasz problem, a ty go zmiażdżysz.
Gdzie poszliście? Bo, bo chyba B jest czyste, co?
Nie wiem. Nie. Tam jest jeden z nas.
No nie, raczej bym już nie zabił.
Kampiony.
Spike podłożony. Rozerwę ich.
Chciałem cię wkręcić, żebyś jeszcze trochę sobie
Co za
Został jeden wróg.
popatrzył.
tragedia.
Bo chcieliśmy się wkręcić, żebyś trochę sobie jeszcze popatrzył, wszystko obczaił.
Wow.
Ale po co to
Umieściłam błysk. Oślepiam! Ściana aktywowana! Mam gotową super umiejętność.
No nie miałeś jak uciec, jedynie w lewo. Tu, ta ściana.
I nie masz, nie masz tego.
Mimilingiem do szczęścia wystarczy. Filip, co ja ci mówiłem?
Do piachu z nimi! Nie trafiłam.
O, rzeczywiście wziął.
Nie ucieknie.
Co myślałeś, że ja kłamię?
Pytałem was, ale nie, nie zastrzeliłem.
Ujawniam obszar.
Nie ma co się ukrywać.
No teraz już nie masz co się ukrywać.
Został jeden wróg.
Czysty strzał.
Jak już cię, jak już cię namierzyłem. Macie, macie jedną rundę.
La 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 la.
To jest... Próbowali zagłuszyć?
Rozplatą mój spajka.
Sprawdzam teren. Znalazłem ich.
Proszę.
Mm. Ja chcę teraz plazmę spotkać.
Już w życiu.
Odnawianie. Błysk.
Zejdźcie mi z drogi!
Został jeden wróg.
Odnawianie.
Dostałem flasza.
Błysk.
No ja byś trafił...
Jak dostałeś?
Trafić w ziemię. Ja byś mnie trafił z wszystkimi nożami, to bym zginął. Prawie będę mieć ulta.
No i nie chodź ciągle za mną.
Ja nie idę za tobą, ty przyszedłeś za mną.
A wcześniej to co było? Już się nie ma na tym sajdzie.
Najlepsze to, że obydwoje zdradziliście swoją pozycję. Nani? Albo nie. Czemu ja was słyszałem na A?
No to fajnie sobie zdradziliśmy swoją pozycję.
Widzieliśmy pozycję.
Ja byłem przekonany, że jesteście na A.
Okej.
Spike podłożony. Mój ult jest gotowy.
Okej, czyli słyszałeś?
Jeszcze jak.
Czyli słyszałeś.
Leci błysk! Oczyszczam!
Został jeden wróg.
No i po co wziąłeś tę snajperkę?
Brak ładunku. Ogłuszam!
No i po co wziąłeś snajperkę?
Oślepienie!
Bo lubię ją. No ale po co wziąłeś snajperkę? No przez to, że źle zrozumiałeś, czy tak jakoś źle pomyślałeś, to wygraliśmy.
Patrzcie na to!
Został jeden wróg.
Uziemiona.
Ała, noża mi nie zabierz. Miałeś ulcika.
No mówiłem, żeby doultować.
Operator.
Spike podłożony.
Mówiłem, że...
Operator stopień.
Jak ktoś plazma, to mam operatora.
Okej.
Dlaczego my mamy dwie rundy wygrane?
Dwa razy wygraliście.
I got a bad feeling about this.
<laughs> Nie mogę trafić ci w głowę ze śmiechu.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
O.
Ma trzydzieści dziewięć H P.
No mało miałeś.
Bo uleczyło mnie leczenie po, po chamberze.
Kurde. A, bo ty miałeś Rejnę.
No sto pięćdziesiąt H P. Ruszasz się.
Został jeden wróg.
Amatorstwo.
Bo dopiero pierwszy raz się poruszyłem, a ty mi dajesz heada. <laughs> Kasę speeda.
Gdzie ty ono zostawiłeś Spajka?
Na, najlepsze jest to, że niektórych ag- agentów nie miałem, a jeszcze nie wszystkimi grałem. A dzisiaj się powtar- nie wszystkimi, nie wszystkimi grałem, a już się powtarzają.
Spike podłożony.
No.
Leci bomba!
Jeden.
Leci bomba!
Brak ładunku. Dorwij ich.
Został jeden wróg.
Czas na imprezę!
Nie, po prostu czas.
Nie po... Jakbyś się, jakbyś się nie teleportował, to mi cię nie znalazł.
Problem.
O nie, no plantujesz.
No.
Toksyczna zasłona w dół.
Spike podłożony.
No tak, a czemu nie?
Oj, to macie szansę to wygrać.
Mm.
Został jeden wróg.
Toksyny w górę. Toksyczna zasłona w dół.
<laughs> Ja chciałem defować smoke, a ten się patrzy z Vandalem. Nie, powtarzałem, ale w następnej rundzie będę mieć postać, którą jeszcze nie grałem. Jak to udało mi się to wygrać.
Czas upłynął.
No jak nam się uda wygrać, to
Zaczynamy.
Ty masz, masz ulta na Chamberze, więc...
będzie.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo. Wskażcie mi cel. Zniszczę ich.
Został jeden wróg.
Au.
Spike leży na B.
Wiesz, ja wiem, gdzie ty jesteś.
No wiem. Miałeś osłonę tak.
Obrońcy wygrywają.
No.
Przetrwaliśmy
A one tego broni przed
No dobra.
i dzięki temu urośliśmy w siłę.
pierwszym strzałem.